Cześć, witam Was ze studia kulinarnego Cook Story. Mam na imię Artur Kokoszka. Przygotuję dzisiaj dla Was czarne tagliolini z mulami. Według mnie jest to najlepsza potrawa na udaną randkę. Do przygotowania dzisiejszego dania będziemy potrzebowali białe wino, mule, świeży makaron Nero, oliwę z oliwek, natkę pietruszki, sól, chili, czosnek, masło i pomidorki cherry. Na rozgrzaną oliwę wrzucamy wcześniej opłukane i delikatnie osuszone mule i zalewamy białym winem. Mule gotujemy wcześniej po to, żeby nam się otworzyły i nadmiar wody słonej, która jest zawarta w muszli, nam wypłynęła, żeby nasze całe danie nie było przesolone. Więc po ugotowaniu muli nastawiamy wodę na makaron, czekamy, aż się zagotuje, a w międzyczasie przygotowywujemy resztę produktów do naszego sosu. Wstawiamy na kuchenkę patelnię, rozgrzewamy ją delikatnie i wlewamy odrobinę oliwy z oliwek. Następnie dodajemy wcześniej posiekaną chili i czosnek. Delikatnie mieszamy i dodajemy białe wino. Czekamy, aż wino nam odparuje. Pilnujemy, żeby czosnek nam się nie przypalił. Bierzemy garść pomidorków cherry i kroimy je na połowę, po czym smażymy około minuty. Świeży makaron gotujemy maksymalnie 4 minuty, więc w tym czasie możemy dokończyć przygotowywanie sosu. Na patelnię wędrują wcześniej ugotowane mule. Delikatnie podgrzewamy, po czym dodajemy dużą łyżkę masła, która nam spowoduje emulgację sosu. Sprawdzamy smak. W razie potrzeby dodajemy troszeczkę soli. Na koniec do naszego sosu dodajemy świeżo porwaną natkę pietruszki. Będziemy odcedzać i dodawać nasz makaron. Całość dokładnie mieszamy. Na koniec nakładamy nasz makaron, delikatnie skręcając go i powoli układamy na talerzu. Dodajemy małże, pomidorki. Posypujemy świeżą natką pietruszki. Jeżeli chcesz poznać więcej tajników romantycznego gotowania, zapraszam Cię do Cook Story by Samsung na warsztaty.